Muzyka to jest moje życie. Ja blues, y, rap, hip-hop, y, R and B, rozumiesz, y, trip, trip solo, funky trip, rozumiesz? Wszystko lubię, wszystko słucham, wszystko kocham, każda melodia, beat, rytm, lubię to, nie? Rozumiesz, o co mi chodzi?
A funky polo?
Janek, zrozum jedną rzecz, że my jesteśmy w mieście, nie? Miasto to jest taki metropolia, rozumiesz?
Jak?
Metropolia. Jest metro, jest tramwaj, autobus, dużo samochodów, rozumiesz?
Takie?
No.
A te świnie, jak mówiliście, to jak?
A, piszczą na twój widok, rozumiesz? Cycuszki, twarde suteczki, turuluru, ty idziesz jak pan, nie? Wchodzisz, idziesz, tutaj, parkiecik, kumple, piąteczka, strzałeczka, oni wszyscy wiedzą, czym ty się zajmujesz. I rozumiesz, pieniążki i wyruszasz w plażę, jedziesz, masz palmy, masz morze, masz słońce gorące, piękne, zgrabne świnki na plaży, wtedy się rozbierasz, zostajesz tylko w samych slipeczkach, bo wiadomo, że nic więcej nie pokażesz, bo to tajemnica na wieczór. Rozumiesz? Kocyk, drinczek, pijesz troszkę?
Siadaj, Janek. Tak, tak, tak.
A takie mówi, że wyjdziemy.
Gdzie wyjdziemy?
Na parkiet.
Na parkiet. Tany, tany. Bansik, bansik. Pewnie, że wyjdziemy.
Ja nie mam butów.
On nie ma butów. Dobra, założysz moje.
Ekstra!
Spoko.
Co? Jakie... Bas! Bas, Janek, bas! Więcej basu! Janek, więcej luzu! Stary!
Tak, luzik, zdejmij ten sweter.
Tak w ogóle rozbierz się.
Wyprostuj się.
Ja.
I teraz tak.
Dobra, oglądaj te pory, gdzie ty jesteś?
Cia, cia, je. Cia, cia, cia. Cia, cia, cia.
Dobrze, jest dobrze, Janek.
Nie no, dobrze.
Piąteczka. Piąteczka.
Patrz.
Piąteczka.
Rozumiesz? Znowu nie ty nie odpowiadasz na moje telefony. Mam w głowie zamęt spory. Masakra. Ty idziesz na koncert do ludzi. Nie idziesz na wieś, na disco. Tak nie możesz wyglądać. Musisz iść się przebrać. Raz.
Ja.
I no nie, wszystko jedno jak. Jak człowiek.
Ja mam kurtkę.
Nie, nie. Ty tak wyglądać nie możesz, nie rozumiesz? Włóż to. Tak masz wyglądać.
Ale tak, no.
Nie.
Tak?
Tak. <clears throat> Spodnie na dupę. Bluza na spodnie, no.
Tak?
Tak.
Nie.
Nie bardzo.
Mm-mm.
To co, co byś chciał włożyć?
Ja bym chciał
No.
kosz koszulkę.
Ta koszulka ci się podoba?
No, wa warto.
No co ty, tak?
Ding dong, słyszę dzwonek, znowu drzwi, pytam, kto tam? Znowu nie ty, a, nie odpowiadasz na moje telefony. Mam w głowie zamęt, spory. Było tak, mieliśmy być razem, nie odwrócisz biegu tamtych zdarzeń. Nie zaprzeczysz teraz mi, nie obiecywałeś mi na każdym kroku, kiedy było ci tak dobrze, zawsze myślałeś o mojej oczy dobrze. Wiem, że to będzie dobrze, proste, znaj ona, znamy cię za dobrze. A teraz, kiedy prawda wyszła na jaw, zbieraj swe zabawki, i wypierdalaj jak najdalej stąd. Słyszysz, ziom?
Tyle cię widzieli, come on. Pytam, dobra, znowu nie ty, nie odpowiadasz na moje telefony. Mam w głowie same story.
Okej. Jeszcze przykład tego pana tam w palcie takim grubym. On bardzo energicznie się zachowuje.
Sistars! Sistars! A Bogdan Sisters, ja Sisters! A Janek Sisters!
A właśnie, Janek.
Wszyscy Sistars! Sisters!
Janek! Kurde, Janek jest trochę spięty, strasznie go spięło, jakoś dziwnie wygląda. Mówił wam pewnie Taker, też trochę pogrywamy.
Ano.
Mamy taki mały składzik, tak sobie próbujemy wieczorkiem w wolnych chwilach.
W wolnych chwilach. Jakbyście chciały, to możemy wam zagrać coś.
Gdybyście słyszały, jak Janek gra na cymbałkach.
Chciałybyście posłuchać, jak my gramy?
Nie. Nie, siostra żartuje, chciałam
Że tak, dawaj, Janek!
Tak właśnie śmiesznie.
Zagramy wam, no jasne. Dawaj, Taker.
Dobra.
Co za chłopaki w ogóle?
<laughs>